Dnia dwudziestego dziewiątego września odbędzie się Wielki Bieg Jasieński. Organizatorem imprezy jest klub Dojo Kosodan.
W ostatni weekend września organizujemy pierwszy bieg jasieński, pierwsza edycja. Klub Dojo Kosodan wspólnie z Radą Osiedla Jasień. Bieg jest z charakteru biegów przełajowych po drodze, po drodze nieutwardzonej. Skierowany jest od dzieci poprzez młodzież, dorosłych aż do seniora. Będzie, będą trzy rodzaje biegu oraz trasa Nordic Walking i kategorie wiekowe dla dorosłych to jest od szesnastu lat, dla młodzieży trzynaście szesnaście oraz dla dzieci w wieku dziewięć dwanaście lat.
Możemy się zapisywać do piętnastego września, e, ale myślę, że dla spóźnialskich trochę przymkniemy oko i zawsze wszyscy będą mile widziani i warto pobiegać. Informacje możemy znaleźć na stronie Dojo oraz na wszelkich stronach eventowych odnośnie wydarzeń sportowych w Trójmieście.
Bieg główny to jest dla dorosłych, to jest bieg długości sześciu kilometrów i są to cztery okrążenia na wyznaczonej przez nas trasie. Bieg najkrótszy, bieg dla dzieci, to jest trasa dwukilometrowa i to jest jedno okrążenie. Zarówno bieg dla młodzieży, jak i Nordic Walking są to czterokilometrowe trasy. Dla każdego z uczestników, bez względu na pozycję, jaką zajmie, w klasyfikacji są przewidziane pamiątkowe medale oraz koszulki, a dla pierwszych trzech zwycięzców w każdej z kategorii są nagrody rzeczowe.